Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy on mnie kocha? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Dziesiątka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Królowa buław. Wynik, odpowiedź, rada, siła. Dołożę kartę. 6 buław. Dołożę kartę. As mieczy. Dołożę kartę. Rycerz mieczy. Na spodzie talii jest karta piątka kielichów i to może być tło czytania. To jest płacz, rozstanie, opłakiwanie przeszłości, niezamknięta przeszłość. Sedno, dziesiątka kielichów. Związek, partnerstwo, małżeństwo, rodzina, poczucie jedności, trwały związek. To jest zakochanie, bezpieczeństwo emocjonalne, związek oparty na miłości. To jest jedność z kimś, kogo się kocha. Tutaj też jest takie nadludzkie wyrzeczenie i poświęcenie się dla kogoś. Czyli zrobię wszystko, tylko mnie kochaj. Związku i miłości nie kupujemy. Nie ma takich pieniędzy. Co wychodzi naprzeciw? Królowa buław. To jest niezamknięta przeszłość. To jest krytyka, zgorzkniałość, dwulicowość, podejrzenie o zdradę, szantaż emocjonalny, ukrycie prawdy, kłamstwa, niestałość w uczuciach, brak dojrzałości. Wynik, odpowiedź, rada, siła, 6 buław, as mieczy i rycerz mieczy. Partnerstwo jest po to, aby wzajemnie się wzbogacić. Partnerzy wzajemnie się wzbogacają. Od partnera zależy Twoje zdrowie psychiczne. To, że tę osobę kochasz, to nie znaczy, że jest dla Ciebie odpowiednią osobą. To, że on Cię bardzo pociąga, to nie znaczy, że obydwoje patrzycie w jednym kierunku, czy patrzycie tak samo na życie. Para powinna się sobą nauczyć rozmawiać.
A to jest bardzo trudne. Również trzeba zobaczyć, czy jest bliskość między wami. W następnych filmach powiem o komunikacji między kobietą a mężczyzną. A to jest kolejna bariera, którą trzeba przejść. Jedna z większych barier. Ale wracam do brzegu. Partnerzy powinni być do siebie dopasowani. Powinni mieć osobowość. Trudno jest żyć z partnerem, który nie ma osobowości, który jest uległy, podporządkowany. Taka postawa na dłuższą metę się nie uda. Związek nie przetrwa próby czasu. Partner, który krzyczy, jest osobą niestabilną psychicznie i emocjonalnie. Taka osoba posiada duże problemy emocjonalne. Z takim człowiekiem jest trudno żyć. Szkoda jest marnować życie dla takiej osoby, dla takiego partnera. Taka osoba potrzebuje pomocy, a nie partnera do związku. Można powiedzieć swoje zdanie, ale nie wydzierać się. Krzyk nie spowoduje, że strona przeciwna zmieni zdanie. Szóstka buław pokazuje mężczyznę, który osiągnął swój cel, czyli ona zrobiła to, co chciałem. Zdobyłem, pokonałem i przekonałem. Który ma zdolności przywódcze. Tutaj są pokazane tylko rycerskie czyny i przebiegły rycerz. A kobieta powinna być zainteresowana tylko królem. Rycerz mieczy potrafi przykuć uwagę. To też jest wielbiciel. Pytanie jest, czy on mnie kocha? To odpowiadam, że to może być przyzwyczajenie, ale nie ma porywów serca. Jest jak jest, szału nie ma. Tutaj jest raczej praca i pomoc z wykorzystaniem osoby czy sytuacji. Trafiła się dobra okazja, to z niej skorzystał. Tu nawet nie ma przyjaźni, bo przyjaciół się nie wykorzystuje. As mieczy mówi o braku zaangażowania. Chłód w relacji. To jest bycie z kimś wyłącznie z rozsądku. Chłodna kalkulacja. Jedna ze strony traci swój czas. To jest i będą ciągłe dyskusje, ciągła polemika. Rozmowa na temat uczuć będzie prowadzona w sposób wyważony, sprytny, inteligentny, w której będzie dominował rozsądek. A uczuć jak nie było, tak nie ma. Uch, zawiało lodem.
Trzeba ruszyć w nowy kierunek dla siebie, z nowymi pomysłami. I już nie oglądać się na przeszłość. Trzeba to zrobić jednym cięciem. Raz na zawsze. I być szczęśliwą osobą. Bo ja tutaj szczęścia nie widzę. Ale jest związek. Dziękuję. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dba o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich pozostałych kanałów. Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.